Bo pierwsze, które kiedyś Wam pokazywałam, jak jeszcze nie było tutaj skrzyni i sadziłam fasolę, niestety nic, nic nie zeszło. Z drugiego zasadzenia są te dwa krzaczki wyższe i tutaj jeden, to jest trzecie zasadzenie fasoli. Nie wiem, jaki jest problem, czy to jest kwestia ziemi, czy nasion. W każdym bądź razie w tym roku fasolki raczej <laughs> nie pojem. A tutaj mam poziomki. Wspaniały dodatek do deseru. Tutaj kolejna kępka. Czerwone, smaczne. O, i jeszcze tutaj. Nadal kwitną, więc <laughs> zbiory będą. Tutaj mam dynię, ale niestety nie owocuje jeszcze. Troszeczkę jest tylko kwiatów, nie za wiele. Nie widzę żadnej malutkiej dyni. Nic się jeszcze nie zawiązało. Owady krążą, ale owoców nie widać. Tutaj wyrosła mi jeszcze dynia na kompostowniku. O, też jest kwiat, ale niestety nie ma owocu. Przykro. Mam za to cukinię. To całkiem dorodna. Jedna, druga, o, trzecia. I jeszcze gdzieś tutaj ukryła się kolejna. Także chyba będę sadzić cukinię, bo jest większa szansa na to, że zaowocuje w porównaniu z dynią. W zeszłym roku była podobna historia. Niestety dynia nie owocowała, były kwiaty, tak jak w tym roku, ale nie wyhodowałam nawet jednej. Ładnie rośnie mi jeszcze, ładnie rosną mi pory, szczypiorek siedmiolatka i jarmuż. Przynajmniej będą koktajle. Jarmuż czerwony, a tutaj jeszcze jest grządka jarmużu zielonego.
Coś się udało. Tutaj chciałam Wam jeszcze pokazać szparagi. W zeszłym roku wysiałam szparagi, bo nigdzie nie znalazłam karp szparagów. Niestety jest to, okazuje się, warzywo deficytowe, chyba zmonopolizowane, bo nikt nie sprzedaje karp szparagów, więc wysiałam. Siewki były pikowane. W tym roku są już duże, wysokie. Natomiast no, mam problem, bo nie wiem, co dalej. <laughs> Nie wiem, nie znam się jeszcze na uprawie szparagów. Może ktoś z Was ma doświadczenie i zechce się ze mną podzielić informacją, jak dalej o nie dbać, jak je pielęgnować, żeby w przyszłym roku, bo ponoć właśnie szparagi od momentu wysiania potrzebują 2 lat do zbiorów, żeby właśnie w przyszłym roku były zbiory. Także będę wdzięczna za informację, jak należy dbać o szparagi, żeby doczekać się plonów. Mam już dużo skrzyń, także jestem z nich bardzo zadowolona, bardzo dumna, ponieważ stanowią dodatkową barierę dla ślimaków i dzięki temu cokolwiek rośnie. No, w tym roku plony jakieś nie będą nadzwyczajne, nie wiem, kwestia nasion, pogody, dużo deszczu, właśnie też walka z tymi ślimakami była. No ale coś tam jednak się udało wyhodować. O, tutaj między grządkami jest szczaw, który już 2 razy był ścinany, także też będzie zupka szczawiowa. Truskawki. Też troszeczkę ich było. No niestety tutaj była wielka plaga ślimaków, więc niewiele z nich skorzystałam. To jeszcze mam kępę malin. Też codziennie muszę sprawdzać, w jakiej są kondycji, czy ślimaki tutaj nie za bardzo się panoszą wśród wilgoci i tych zarośli stworzonych przez maliny. Ze ślimakami stoczyłam walkę, no niestety za pomocą środka chemicznego Bros, takich niebieskich granulek. No i z sukcesem, tak, z sukcesem. W tej chwili pojedyncze gdzieś tam egzemplarze trafiają się, no ale to już nie jest to, co było. Preparat jest o tyle fajny, że deszcz go nie miękcza tych niebieskich granulek. Także one są wodoodporne, że tak powiem. No i cały czas działają. Tutaj widać, że przed malinami leżą właśnie ślimaki, które już nie będą mi szkodzić. Tutaj jest parę grządek ziemniaków. No niestety też jakaś zaraza ziemniaczana, bo zaczęły żółknąć. I wydawało mi się, że ziemniaki powinny kwitnąć. Moje nie kwitną, więc nie wiem, o co chodzi. Nigdy wcześniej nie sadziłam ziemniaków, ale wyczytałam właśnie, że dobrze raz na jakiś czas jest posadzić ziemniaki na takiej grządce, na której wcześniej coś rosło, jako płodozmian. Jako płodozmian. O, a niestety nie wszystkie ślimaczki jeszcze udało mi się wytępić. Niestety jeszcze są. Jeszcze są. Teraz przeniosły się do ziemniaków. A to paskudy. O! A już się cieszyłam, że się pozbyłam tematu. No niestety. No niestety okazuje się, że jest to plaga. Paskudztwo takie trudne do wytępienia. Próbowałam początkowo perswazją, prośbą, groźbą. Czasami zbierałam po 100 ślimaków dziennie, a nawet więcej. No potem zastosowałam ten preparat, o którym Wam już tutaj wspomniałam. Wydawało mi się, że jest ok, ale niestety. Ale niestety. Wyrzucam je w palenisko, w popiół. Ponoć popiół też jest dobry na ślimaki, ale niestety posypanie popiołem jest krótkotrwałą barierą. Patrzę jeszcze, czy tutaj gdzieś ich nie znajdę koło warzyw. Krótkotrwałą barierą jest popiół, ponieważ no deszcz go rozbija. O! Chodź tutaj. O właśnie, kot mój, kot, którego szukałam. Gizmo, chodź tutaj, chodź. Chodź, Giziu, chodź. Giziu. Chodź, Gizio, chodź. A, niestety, niestety, niestety. Brąz sobie nie poradził. Bros nie poradził sobie ze wszystkimi ślimakami. Znowu pojawiają się. No naprawdę w tym roku to jest wyjątkowa, wyjątkowa ilość tych ślimaków. Wyjątkowa ilość. O właśnie. Tutaj między malinami jest ich bardzo dużo. Okazuje się, to jest doskonałe miejsce do wylęgu. Wilgotno, Chłodno, zacienione miejsce, więc codziennie sprawdzam, zbieram. Ale to jest niekończąca się walka, okazuje się. Jestem strasznie ciekawa, co jest z ziemniakami, czy one mają jakieś bulwy są, czy cokolwiek tu wrosło, ponieważ o, ziemniaki nie kwitły, ale są. <laughs> Okazuje się, że to jest jakaś odmiana, która nie kwitła. No dobrze, więc już wykopię ten cały krzaczek. O, mógł jeszcze rosnąć. Ale byłam bardzo ciekawa właśnie, czy cokolwiek tutaj się w ziemi pojawi. O, są. <laughs> Są, będzie obiad. Z jednego krzaczka. Proszę bardzo. Ile jest? Delikatnie jeszcze to rozgarnę. Proszę. A jednak są. Czyli okazuje się, że nie wszystkie odmiany ziemniaka po prostu kwitną. A już się martwiłam, że nic a nic tutaj z tego nie będzie. Jeszcze tam jest coś. O, chyba jeszcze tak. Jeszcze jeden. No świetnie. <laughs> Jeden krzaczek i obiad. A, mam dużo radości z tego. <laughs> Świetnie. To są dzisiejsze moje <laughs> zbiory, więc obiad będzie.